Maneczko, z tej strony Miłosz i siemane maneczko, z tej strony Miłosz i dzisiaj gramy z Danielem.
Siema.
Gramy dzisiaj takim oto dekiem i zaczynamy. Bez zbędnego pikolenia.
A ty już nagrywasz filmiki?
Przyszedł
Przyszedł właśnie nasz kolega, możecie odwiedzić też jego kanał. Mów swój kanał.
Tomek Osiek HD.
Tomek Osiek HD, słyszycie?
Jest fajny.
Ktoś go pewnie zna. Tutaj.
Pewnie ktoś mnie zna, bo z 10 łapek w górę mam.
Dobrze, że grasz Rage'em.
To, mam dla was propozycję. 500 łapek w dół i wjeżdża następny odcinek.
Wombo combo.
Trzy łapki w górę i jedziemy z następnym odcinkiem.
Pół subskrypcji i jedziemy z następnym odcinkiem.
Co to nagrywa?
O to nagrywa. Wiecie,
Wiecie, co się stało?
Mega Minion.
Wiecie, co się stało?
Jak widzicie, gosteczek tutaj ma mega miniona.
Używa go.
Odcinki.
A ja mam wyjebane.
Na czwartym.
No to. Nie wiem po co, bo chociaż nie wiem.
Nie, nie zwracajcie uwagi, bo to taki Alan jest.
Który lubi.
Na niego się nie zwraca uwagi.
No, a zajęło ci?
Alan lubi przeszkadzać na filmikach bardzo.
I właśnie próbuje nas uderzyć, zgłoście go na policję.
Mnie. Mnie próbuje uderzyć, ale mnie to nie rusza.
Prawie wszyscy przynieśli.
Po prostu ten gosteczek jest słaby.
To jest...
Jak ten gostek, który ze mną walczy.
Jeszcze może na Mega Miniona, albo trzy muszkieterki.
Myślę, że dasz Elitę Barbariany o tutaj.
Jak widać, jestem najlepszy. Tutaj każdy ze mną przegrywa.
Czekaj na Royal Gianta teraz.
Jak widać, jestem bardzo dobry.
Czekasz na Royal Gianta.
Oczywiście przegrywam, jakby, ale co tam?
Po co ci Prince? Mogłeś dać tego Royal Gianta, który by tu...
Jedziemy Princem,
Czemu sobie kamerki nie ustawisz?
bo nie chcę.
Pana to.
Ja mam 1200.
Ja mam kamerkę.
O, to twoja. 1411.
Jak widać, dobrze gramy.
Dobrze gramy, 3-0 przegrywamy.
Dobry. Kto to chyba tutaj jest?
Jesteśmy najlepsi tu.
Ja to w tym klanie nie jestem.
Nie, CS.
Chyba, że ja dołączyłem. Ale ja nie wiem, czy ja dołączyłem, ja chyba nie dołączyłem. Wyrzuć mnie! Ja nie chcę!
Jak widać, jestem tu najlepszy. Właśnie przegrywam, ale spoko.
Ten daje punkt znowu. Dał. O Jezu, ale jest 3 przerwa.
Niestety, ale tą walkę przegraliśmy.
Skąd wiesz? Bo jeszcze gościu to i to znam.
Chyba że zremisujemy, uda nam się, ale raczej nie.
Słabo
Niestety przegraliśmy.
Babcia się zgadza.
Nic się nie stało. Co ty klanu nie masz?
Dołączamy teraz do jakiegoś klanu. Do tego, co nas bił.
Właśnie on nie...
Poprosimy go. Alan, podaj nam jakiś klan.
Gang kozaków.
Dobra.
Co? On cię wywali?
Masz, jaki masz kanał?
Nie, nie może.
Jak się nazywasz?
A jak ja miał własny klan, ty byś do niego doszedł, się wywalić? Ale ja nie wiem, jak się wywala. Ja nie doszedłem do waszego klanu, jestem
Na tym telefonie się ciężko pisze, więc...
Nie, to mnie wywal mnie! Ja wychodzę z tego klanu.
Czaszka, czaszka! Trzeci.
Czaszka, trzecie.
No.
O, jak widać, tutaj kolega się popisuje, ma dobry poziom.
Alan! Błagam, wywal mnie z mojego klanu.
Dlaczego nie mogę dołączyć?
Bo musisz mieć zgodę Halika.
Alan, wywal mnie!
O, czekaj, już ci akceptuję, akcept. Aha, nie mogę.
Czemu?
Halik tylko może. Halik przyszedł?
A co Halik chciał nas promować?
Dobra, ziomeczki, czyli nie dołączamy do tego klanu.
Halik nie ma.
Dołączamy do jakiegoś dziwnego klanu.
Miły, miły.
No i też zgoda musi być. No to dobra, trudno.
Daj, jedź tego challenge'a.
Tak o, zrobimy tak o. I jestem w jakimś klanie.
Ty się nie poddawaj! Jestem królem, więc wszyscy kurwa.
Dobra, krótkie cięcie i się spotkamy znowu. Witam po krótkim cięciu. Gramy dalej. Jak widać, jestem w klanie już. No zobaczcie, takie mam rzeczy. Pozmieniamy sobie skład trochę, bo mi nie wychodził ten skład.
No on zawsze na plecach tego Clash Royale.
I jeszcze...
A dzisiaj odmienna rzecz. O, powiecie, o ty chuju, co ty robisz?
Trudno.
To dzisiaj przejdziemy sobie.
Jak widać, to tutaj wezmę sobie lusterko zamiast Royal Gianta i jedziemy.
Może też ja pójdę w Clash Royale, o to mi nie wychodzi.
Zobaczmy, jak to idzie.
Tutaj mam obok siebie menedżera, kolegę, który też nagrywa. Mówiłem wam już jego imię, a więc możecie wbić na jego kanał, pochwalić go. No i to znaczy jak chcecie. Jak nie chcecie, to nie musicie.
Na którą mieliście? Nagrywam cicho. Kurwa, my tu nagrywamy odcinki.
Nie zwracajcie uwagi, bo my tutaj bo my jesteśmy ogólnie teraz
To ja Nie zwracajcie uwagi na tych w szkole.
nagrywamy w szkole, ale no, ale mamy na was czas.
Ale zawsze mamy dla was czas. Ale
Jak widać, ja mam bardzo dobrą taktykę.
na tym drugim live'ie obiecałem, że będzie live skina. Było 27 subskrypcji. Ale po co wam live skin? No ja nawet nie wiem, czy ja nagrywam, mogę, ja nawet nie wiem, czy ja zabiorę telefon do... Ale obiecuję, że zawsze będę dla was miał czas. Nawet jak nie zabiorę, to nagram wam tego live'a.
Jak widzicie, na razie wygrywamy, ale to się w każdej chwili może zmienić.
Ta już ja przegrywam, ja wygrywałem, już przegrywam.
O, widzę, że grasz też.
No lubię Clash Royale.
Na jakiej arenie jesteś? Pochwal się widzom. Ja jestem na 7. arenie, widzieliście to. Potwierdzicie, moi widzowie. Moi widzowie mi potwierdzą to. A ty pochwal się swoją areną.
Co?
Pochwal się moim widzom swoją areną.
Jestem na... Na której arenie jestem?
Dobra, to ja powiem. Teraz Tomasz jest na trzeciej arenie, tak? Trzeciej?
Czwartej.
To teraz będzie na czwartej arenie.
Co tu już?
No i jak widać, chyba to wygraliśmy. No, raczej to wygraliśmy, panowie.
A dziewczynki też mogą oglądać?
No i dobrze. Oczywiście też dziewczyny. Jak widać, wygraliśmy. Dobra, ja już kończę odcinek.
Patrz, to jest koniec.
Pa.
Pauzowałeś?
Jak widać jeszcze otworzę chesta.
Pa, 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 pa!
No, jak widać,
Gościu ma koniec! Gościu ma koniec!
Epic nam wydropił. Pa.